Wyobraź sobie swój dom, twoją twierdzę, twoje sanktuarium, miejsce, gdzie zdejmujesz zbroję i stajesz się sobą. Ale co, jeśli powiem ci, że właśnie teraz, w tych ścianach, czają się cisi wrogowie, którzy dzień po dniu, godzina po godzinie kradną twoją młodość? Obwiniasz za pojawienie się zmarszczek stres w pracy, złą ekologię, genetykę. Wydajesz fortunę na drogie kremy i szukasz magicznych serum, mając nadzieję cofnąć czas. Ale nawet nie podejrzewasz, że główne źródło przedwczesnego starzenia, najbardziej podstępny złodziej twojego piękna, nie znajduje się na zewnątrz, ale wewnątrz twojego domu. Istnieje tajemny kod życia codziennego, którego dziewięć na dziesięć kobiet nigdy nie uczy się rozszyfrowywać. One szczerze wierzą, że przytulność i czystość to gwarancja zdrowia i harmonii. Ale w rzeczywistości niektóre z najbardziej powszechnych, najbardziej na pierwszy rzut oka nieszkodliwych rzeczy w twoim domu działają przeciwko tobie na poziomie komórkowym, uruchamiając w organizmie kaskadę destrukcyjnych procesów, które dosłownie zmuszają cię do szybszego starzenia się. To, co zamierzam ujawnić, całkowicie odmieni twoje wyobrażenie o własnym domu i przyczynach zmian związanych z wiekiem. To nie są zwykłe porady dotyczące wystroju wnętrz czy sprzątania. To głęboka prawda o tym, jak otaczająca nas przestrzeń wpływa na naszą biochemię, równowagę hormonalną i ostatecznie na to, jak wyglądamy i czujemy się każdego dnia. Czy kiedykolwiek złapałaś się na myśli, że pomimo wszelkich starań wyglądasz na zmęczoną? Że energia przecieka ci przez palce jak piasek, a odbicie w lustrze przestaje cieszyć, pokazując ślady zmęczenia tam, gdzie nie powinno ich być? To nie twoja wyobraźnia. To twój organizm wysyła ci desperackie sygnały, których twój świadomy umysł nie jest w stanie przetworzyć. Sygnały o tym, że twoje środowisko życia, twoja twierdza, stała się toksyczna. Czy jesteś gotowa poznać prawdę, która może stać się punktem zwrotnym w twoim życiu? Zanim przejdziemy do tego objawienia, które na zawsze zmieni twoje spojrzenie na własny dom, chcę, żebyś właśnie teraz zrobiła jedną prostą rzecz. Napisz w komentarzu pod tym filmem słowo harmonia. To nie jest tylko formalność czy interakcja. Kiedy świadomie piszesz to słowo, twój mózg podświadomie nastraja się na odbiór potężnej, transformującej informacji. Это как активировать ментальный ключ, который откроет двери к глубокому пониманию и поможет вам превратить ваш дом из врага в самого верного союзника в борьбе за молодость. Napisałaś? Wspaniale. Teraz jesteś gotowa. Przygotuj się, ponieważ to, co zaraz usłyszysz, zmieni absolutnie wszystko. Pierwszy i najbardziej fundamentalny sabotażysta twojej młodości ukrywa się tam, gdzie szukasz odpoczynku.
To kanapa, której używasz zamiast łóżka. Jakościowy, głęboki sen to nie luksus, to podstawowa potrzeba biologiczna, podczas której zachodzi regeneracja komórkowa, detoksykacja mózgu i produkcja hormonów młodości. Ciągłe spanie na kanapie, jakkolwiek wygodna by ci się wydawała, to akt zdrady wobec własnego ciała. Kanapa, w przeciwieństwie do materaca ortopedycznego, nie ma wsparcia strefowego i nie dopasowuje się do naturalnych krzywizn ciała. Każdej nocy gromadzisz tak zwany dług posturalny, zmuszając kręgosłup do nienaturalnej pozycji. Mięśnie pleców i szyi nie mogą się w pełni zrelaksować, próbując skompensować brak podparcia, co prowadzi do mikroskurczów i zaburzeń krążenia w tkankach głębokich. W rezultacie nie wchodzisz w fazę głębokiego snu, a to właśnie w niej odbywa się główna naprawa organizmu, produkcja somatotropiny, hormonu wzrostu odpowiedzialnego za odnowę komórek i oczyszczanie mózgu z blaszek beta-amyloidowych przez układ glimfatyczny. Kiedy ten proces jest zaburzony, nie tylko budzisz się z bólem pleców, budzisz się z mgłą mózgową, niezdolnością do koncentracji i już zmęczona, z podwyższonym poziomem kortyzolu, hormonu stresu, który niszczy kolagen. Nieprawidłowe ułożenie głowy na poduszkach kanapy prowadzi do ucisku w odcinku szyjnym, zaburzając odpływ limfy. Wyobraź sobie delikatną sieć rzek, odpowiedzialną za usuwanie toksyn i nadmiaru płynów z tkanek twarzy. Nienaturalne wygięcie szyi to jak tama na tej rzece. Rezultat: poranna opuchlizna, worki pod oczami i rozmyty owal twarzy. A jest jeszcze jeden, czysto mechaniczny aspekt. Spanie na nierównej powierzchni kanapy, często twarzą do poduszki, tworzy tak zwane zmarszczki senne lub odgniecenia. Twoja skóra przez wiele godzin jest zgnieciona. Włókna kolagenowe ulegają uszkodzeniu, a z czasem te tymczasowe odgniecenia zamieniają się w stałe, głębokie zmarszczki na policzkach, czole i w okolicy dekoltu. Spanie na kanapie to cicha deklaracja, że twoja własna regeneracja jest drugorzędna, a twoje ciało odpowiada ci tym samym, odmawiając pełnej regeneracji i gwałtownie gromadząc oznaki starzenia. Ale nawet jeśli śpisz w najbardziej luksusowym łóżku, istnieje dzienny wróg, który atakuje cię z nie mniejszą siłą. To wizualny bałagan. Myślisz, że porozrzucane rzeczy, stosy magazynów, zawalone biurko to tylko niechlujstwo.
Ale dla twojego mózgu to nieustanny sygnał alarmowy. Neurobiolodzy udowodnili, że ludzki mózg ewolucyjnie jest nastawiony na szukanie porządku i wzorców. Chaos w otaczającej przestrzeni zmusza korę przedczołową, odpowiedzialną za podejmowanie decyzji i koncentrację, do pracy w trybie przeciążenia. Każda nieposprzątana rzecz to wizualny szum, niedokończone zadanie, które twój mózg próbuje przetworzyć, sklasyfikować i odłożyć. To tworzy coś, co psychologowie nazywają wyczerpaniem zasobów i zmęczeniem decyzyjnym. Za każdym razem, gdy twój wzrok pada na bałagan, twój mózg marnuje cenną energię. Wybór między wyrzuceniem starego magazynu a pozostawieniem go zużywa ten sam ograniczony zapas siły woli, którego potrzebujesz, by wybrać zdrową kolację zamiast fast foodu lub pójść na trening. Ten chroniczny wizualny stres utrzymuje stale wysoki poziom kortyzolu we krwi. A kortyzol, jak pamiętamy, to główny wróg kolagenu, białka odpowiedzialnego za jędrność i gładkość twojej skóry. Działa on jak kwas, powoli niszcząc od wewnątrz włókna młodości, sprawiając, że skóra staje się cienka i wrażliwa. Co więcej, bałagan wywołuje podświadome poczucie winy i prokrastynację. I aspekt fizyczny. Góry rzeczy zbierają kurz i roztocza, które wywołują mikrostany zapalne na skórze, tak zwane inflammaging. Układ odpornościowy reaguje na alergeny, uruchamiając kaskadę reakcji zapalnych, które niszczą kolagen nie mniej niż stres. Sprzątając bałagan, nie tylko zaprowadzasz czystość, zmniejszasz obciążenie poznawcze mózgu i poziom stanu zapalnego w organizmie, dosłownie usuwając przyszłe zmarszczki ze swojej twarzy. Kolejny złodziej twojej młodości jest całkowicie niewidoczny, ale jego działanie jest zgubne. To suche powietrze w pomieszczeniu, zwłaszcza w sezonie grzewczym, kiedy wilgotność w mieszkaniu spada do krytycznych dwudziestu do trzydziestu procent, co jest porównywalne z klimatem na pustyni Sahara. Twój organizm, a przede wszystkim skóra, jego największy organ, zaczyna katastrofalnie tracić wilgoć poprzez proces, który naukowcy nazywają transepidermalną utratą wody. Warstwa rogowa skóry, nasza bariera ochronna, w suchym powietrzu staje się krucha i przepuszczalna. Płaszcz lipidowy staje się cieńszy. Tu kryje się podstępna pułapka. Twój własny kwas hialuronowy, który powinien zatrzymywać wilgoć wewnątrz skóry, w warunkach suchego powietrza zaczyna działać przeciwko tobie.
Staje się zdrajcą we własnej skórze, wyciągając wilgoć z głębokich warstw skóry właściwej na powierzchnię, skąd ta natychmiast odparowuje. W efekcie skóra odwadnia się od wewnątrz. Możesz nakładać najdroższy i najbardziej tłusty krem nawilżający, ale będzie to tylko powierzchowny plaster na globalnym problemie. Jeśli powietrze wokół ciebie przez całą dobę wyciąga z twojej skóry cenną wilgoć, prowadzisz z góry przegraną bitwę. Skóra staje się odwodniona, matowa, a siateczka drobnych zmarszczek spowodowanych suchością staje się widoczna gołym okiem. Ale cierpi nie tylko skóra. Wysychają błony śluzowe nosa i gardła, czyniąc cię podatną na wirusy. Włosy stają się łamliwe, naelektryzowane i matowe. Nawet twoje paznokcie stają się bardziej kruche. Co więcej, twój mózg w siedemdziesięciu pięciu procentach składający się z wody w warunkach odwodnienia funkcjonuje gorzej, co prowadzi do mgły mózgowej i spadku koncentracji. Twoje struny głosowe tracą elastyczność. Głos może stać się bardziej chrypliwy i matowy, tracąc młodzieńczą dźwięczność. Prosty nawilżacz powietrza działający w twojej sypialni może zrobić dla twojej młodości i urody więcej niż cała bateria słoiczków na półce w łazience. Wilgotność to coś, czego nie widzimy, ale jest coś, co widzimy i co wyrządza jeszcze większą, choć mniej oczywistą szkodę. To niewłaściwe oświetlenie. Ostre, zimne światło z jedynego żyrandola sufitowego, zwłaszcza z żarówkami światła dziennego, zmusza cię do nieświadomego mrużenia oczu, napinając mięśnie wokół oczu i na czole. W ten sposób dzień po dniu tworzą się kurze łapki i zmarszczki między brwiami. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej. Zimne, białe lub niebieskawe światło wieczorem brutalnie hamuje produkcję melatoniny, kluczowego hormonu snu, który jest również najpotężniejszym antyoksydantem i regulatorem odnowy komórkowej. Melatonina neutralizuje wolne rodniki, które uszkadzają komórki i przyspieszają starzenie. Bez wystarczającej ilości melatoniny twój organizm nie może w pełni się naprawić w nocy. To tak, jakby nocna brygada sprzątaczy i remontowców po prostu nie przyszła do pracy. Wszystkie uszkodzenia, jakich komórki doznały w ciągu dnia od słońca, stresu i złej ekologii, pozostają nienaprawione. Procesy regeneracji zwalniają, a ty dosłownie starzejesz się we śnie. Ponadto ostre górne światło tworzy twarde cienie na twarzy, wizualnie podkreślając bruzdy nosowo-wargowe, worki pod oczami i wszelkie nierówności. Ten efekt lampy przesłuchaniowej sprawia, że widzisz w lustrze bardziej zmęczoną i starszą wersję siebie, co negatywnie wpływa na samoocenę i nastrój, wywołując chroniczny mikrostres. Zastąp żarówki na te o ciepłym, żółtawym spektrum i praktykuj higienę świetlną.
Używaj wielopoziomowego, miękkiego oświetlenia, lamp podłogowych, kinkietów, lampek stołowych. To nie tylko stworzy przytulną atmosferę, ale stanie się twoją osobistą światłoterapią przeciwko starzeniu. Ale istnieje szczególny rodzaj światła, który jest prawdziwą cyfrową trucizną dla twojej urody. I najprawdopodobniej znajduje się on teraz w zasięgu twojej ręki. To ekrany w sypialni, twój smartfon, tablet, laptop czy telewizor. Niebieskie światło, które emitują, to najpotężniejszy bloker melatoniny, jaki istnieje. Przeglądając wiadomości lub oglądając serial przed snem, nie tylko odpoczywasz. Wysyłasz swojemu mózgowi, swojej szyszynce, bezpośredni i jednoznaczny sygnał. Jest południe. Bądź czujna. Niebezpieczeństwo jest blisko. Znajdujesz się w stanie zmęczonego pobudzenia, kiedy ciało jest wyczerpane, a mózg rozbudzony koktajlem kortyzolu i adrenaliny. W rezultacie twój sen staje się płytki, przerywany, nie zapadasz w uzdrawiające głębokie fazy. Rano budzisz się wyczerpana, z cieniami pod oczami i opuchlizną. Ale to nie wszystko. Najnowsze badania pokazują, że niebieskie światło z gadżetów jest w stanie przenikać głęboko w skórę, powodując stres oksydacyjny oraz niszczenie kolagenu i elastyny, podobnie jak promieniowanie ultrafioletowe. Oznacza to, że leżąc w łóżku z telefonem, otrzymujesz dawkę cyfrowej opalenizny, która bezpośrednio postarza twoją skórę i prowokuje powstawanie plam pigmentacyjnych. Dodaj do tego szkodę fizyczną. Ciągłe pochylanie głowy w stronę telefonu osłabia mięsień szeroki szyi, który biegnie od obojczyków do podbródka, tworząc technologiczną szyję, technek. Głębokie poziome zmarszczki na szyi i drugi podbródek, które wizualnie dodają lat. Sypialnia powinna być świętym terytorium, wolnym od niebieskiego światła. Następny wróg kryje się w samych fundamentach twojego domu. To toksyczna chemia gospodarcza. Agresywne środki do mycia naczyń, podłóg, odświeżacze powietrza, proszki czyszczące z chlorem, amoniakiem, triklosanem i formaldehydami. Myślisz, że zmywasz je wodą, ale ich lotne związki organiczne pozostają w powietrzu, którym oddychasz godzinami. Osadzają się na twojej skórze, dostają się do płuc i działają jak substancje zaburzające gospodarkę hormonalną. Te substancje, takie jak ftalany w aromatach i parabeny w kosmetykach i chemii gospodarczej, są w stanie naśladować działanie hormonów, w szczególności estrogenu, wprowadzając chaos do twojego precyzyjnie dostrojonego systemu hormonalnego. Wyobraź sobie, że do twojej idealnie zgranej orkiestry wdarli się samozwańcy grający fałszywie. Prowadzi to do zaburzeń pracy tarczycy, nadnerczy, co bezpośrednio wpływa na stan skóry, włosów i ogólny metabolizm.
Ten chaos może objawiać się w postaci trądziku dorosłych, przebarwień, przerzedzenia włosów i przybierania na wadze. Ponadto te chemikalia stanowią ogromne obciążenie dla wątroby, głównego organu detoksykacji. Kiedy wątroba jest przeciążona usuwaniem toksyn ze środowiska, nie ma zasobów na wykonywanie innych ważnych funkcji, na przykład na syntezę kolagenu i przetwarzanie składników odżywczych. Prowadzi to do matowej, szarawej cery i ogólnego spadku sił. Własnymi rękami, dążąc do idealnej czystości, tworzysz w domu toksyczne środowisko, które powoli, ale skutecznie zatruwa cię od wewnątrz. Przejście na ekologiczne, naturalne środki czystości na bazie sody, octu, kwasku cytrynowego i olejków eterycznych to nie modny trend, ale świadomy akt miłości i troski o własne zdrowie. I wreszcie siódmy, najbardziej nieoczywisty, ale najpotężniejszy czynnik starzenia. Nie można go zmierzyć przyrządami, nie pachnie i nie można go dotknąć. To psychiczny ciężar, to przedmioty z przeszłości, które ciągną cię w dół, stare prezenty od byłych partnerów, które wywołują ukłucie tęsknoty, ubrania, których nie nosisz od dziesięciu lat, ale trzymasz na wszelki wypadek, zepsute rzeczy, których szkoda wyrzucić. Każdy taki przedmiot to nie tylko rzecz, to energetyczna kotwica, która martwym ciężarem trzyma cię w przeszłości, w tych emocjach i stanach, które dawno należało puścić. Na poziomie neurofizjologii, za każdym razem, gdy twój wzrok pada na taki przedmiot, w mózgu aktywują się sieci neuronowe związane z przeszłymi, często negatywnymi wspomnieniami. Utrzymuje to chroniczne tło emocjonalne żalu, smutku lub winy, co z kolei ponownie podnosi poziom kortyzolu. Nie możesz iść do przodu, ponieważ twoja przestrzeń nieustannie przypomina ci o tym, co było. Tworzy to syndrom odłożonego życia. Czekasz, aż schudniesz, żeby założyć tę sukienkę, albo aż coś się wydarzy, żeby użyć tego serwisu. Psychologicznie utykasz. Dosłownie zmuszasz swój mózg do ponownego przeżywania przeszłości, zamiast wykorzystywać jego zasoby na tworzenie przyszłości. A kiedy kobieta przestaje się rozwijać i generować nową energię, zaczyna się starzeć. Jej oczy tracą blask, energia gaśnie, mimika staje się mniej żywa, a na twarzy pojawia się maska zmęczenia i rozczarowania. Kiedy umysł nie widzi nowych horyzontów, ciało podąża za nim. Zamiera, akceptuje stagnację, a stagnacja w sensie biologicznym to początek więdnięcia. Uwalniając się od starych rupieci, przeprowadzasz generalne porządki nie tylko w mieszkaniu, ale i w swojej duszy, przerywając te neuronalne połączenia z przeszłością i zwalniając miejsce dla nowej siebie, młodej, energicznej i pełnej planów.
Teraz już wiesz. Teraz jesteś uzbrojona w wiedzę, która jest w stanie zmienić nie tylko twój dom, ale i twoje życie. Rozejrzyj się teraz wokół siebie. Którego z tych cichych wrogów rozpoznałaś? Nie odkładaj na jutro. Zacznij dzisiaj. Wyrzuć jedną starą rzecz. Zamów poduszkę ortopedyczną. Postaw na noc szklankę wody przy kaloryferze. Każdy taki mały krok to krok w stronę siebie. Młodej, zdrowej i pełnej sił. Twój dom to nie tylko ściany. To twoje lustro. Uczyń go odzwierciedleniem miłości do samej siebie.